Hejka, ja jestem Lila, a to kolejny film z Minecraft na moim kanale. Dzisiaj znowu jesteśmy na Diaxowicach i wyruszamy do Endu. Jesteśmy w moim domu w sumie, nieskończonym jeszcze. Miałam go budować na live'ach, ale mój komputer się prawie spalił, więc okej, ruszamy. Dobra, ja dołączam na voice channel. Jestem z powrotem. Dobra, możemy iść.
Czy tylko ja mam graffiti na tarczy?
No chyba tak.
Aha, pytanie.
O jest.
Czy my wzięliśmy w ogóle łódki, zrobiliśmy, czy coś w tym stylu?
Nie, nie zrobiliśmy. Nikt nie pomyślał.
No, pięknie, to jak się...
Nikt nie pomyślał.
Dobra, będziemy płynąć, trudno. Trudno, będziemy płynąć.
Pomyśleliśmy o... W sensie szybciej z delfinkiem się płynie. Po co łódka komu?
Właśnie.
Po co komu łódka? Lepiej z delfinkiem płynąć.
No, no tak, tak.
Tylko u mnie nie ma delfinków.
No.
Chyba.
U mnie jakoś są, wyobraź sobie. Ja mam trochę dziwne życie,
One...
Ostatnio tam widziałem.
nie? Ja pod wodą trochę.
Gdzieś tam na oceanie zawsze się znajdzie. Raz mnie same znalazły, one mnie lubią.
O, to szybko urosło, lol.
Dobra, w tamtą stronę musimy płynąć.
Okej.
Dobrze, to ty, Remik, prowadź.
Co robi ta pszczoła tutaj? Zapyla?
Nie wiem.
Zgubiła się chyba.
Nie no, zapyla wodę, a co?
Chyba się zgubiła.
Zgubiła ul.
Bardzo,
Zakładam, że się zgubiła.
Zgubiła się.
bardzo mądre. Zapylać wodę.
<laughs> Najmądrzejsza pszczoła w Minecraft po prostu.
No i tam jest kolejna.
Ej, co te pszczoły tu robią? Czemu tu jest
Właśnie.
Gdzie wy...
exp z czegoś? Tak o po prostu. To pielec za nami.
O, to możliwe, że pszczoły pozdychały, bo dotknęły wody, nie?
Możliwe.
Rzuci ktoś okiem?
Nie wiem.
No nie za bardzo, bo... Przydałaby się jednak ta łódka, w sensie mogłabym skraftować.
Ja mogę. Albo dobra, ty rzuć. Ty rzuć. Możesz. I gdzie to oko jest teraz pytanie?
To się widzi w ogóle?
Chyba bym sobie zrobił... Ja chyba bym zrobił sobie własny Beglazer rybak vanilla, ale w oko było widać w ciemności takiej, nie?
No. O, delfin! Delfina mam!
O, delfinek.
Delfin, chodź, prowadź. Ja nie mam łaski delfina. Nie!
Ojej.
Opuszczasz nas!
Wiem.
Jezu!
Bo idę na ląd zrobić łódkę.
Ej, poszli. Dobrze.
Niech to. Czemu łódki nie mogę postawić?
No bo tarcza?
Czasami jakby znika w ręce, nie? Dobra, płyniemy. Jak prowadzi.
No niech to. Okej.
Ej, bo ona jeszcze nie jedzie. Ej, weź się tak lekko zatrzymaj, co? Bo ona nie nadąża.
No, nadążam.
Dobra. Teraz można płynąć. <laughs>
Kuba, weź oczy Endu i nakierowywuj. Będzie lepiej.
Dobra. Ja mam właśnie ten właśnie ten nieznaleziony tekst pack, czy jakoś tak, nie? Właśnie lepiej widzę te oczy Endu.
<laughs> Chociaż coś.
Dobra, nie wiem, gdzie jesteście. O, dobra, nie widzę was, nieważne.
Czekaj, Remik, zatrzymaj się, bo ona nas zgubi.
Nie, widzę was cały czas.
A, dobra. Dobra, dobra. O, dobra, jest.
A ja... Aha, dobra, w tamtą stronę. Oczko moje pokazuje.
Moje oczko widzi. Rzuć coś okiem. Rzuć okiem na to. <laughs>
Ale zbagowany kurczak tu jest, dobra.
Może za chwilę.
Pewnie fall damage, nie?
O, kolejne.
<laughs> I pewnie zginął z fall damage, no co ty. O, ale że już zimowe?
Ale kurczaki nie dostają fall damage'a.
Okej, trochę wody. Ej, uważaj, żeby ja się... Na dół.
No ty sobie... O nie.
Trochę widzę. <laughs>
A ci...
<laughs>
Tędy, tędy.
Zostawcie ich.
<laughs> No to moja woda była!
Jak twoja woda.
To przecież moja woda się tam rozlała, ej. Właśnie, pillager. Masz batomena, hehe.
No pięknie, zły omen mam.
<laughs> Mówiłem.
Wylej wodę, wydój krowę, napij się mleka i weź wodę do wiadra z powrotem.
<laughs> Jeśli się znajdzie krowa.
Na pewno się znajdzie. Ale chyba przez wioskę nie będziemy szli, chyba że pod wioską mamy portal.
<clears throat>
Mamy tylko 12?
Ja mam 14 jeszcze.
A, dobra.
O, dobra. Dobra, to styknie.
Dobra.
Bo już się tak martwiłem, że...
To na spokojnie.
O, spokojnie.
Myślałam, że każdy ma po 4. Jeśli tak, tylko 12, jak pęknie, to będzie problem.
No ja też. Uwaga, bo tu face.
Nie, ja mam dużo. Porobiłem na zapas.
Co to jest?
Weźcie łódkę.
Ej, co to jest?
Weźcie łódkę.
Co to jest?
Koń.
Co to jest?
Chyba łódka.
Co ja nie widzę? Co? Ła! Dobra, zabij.
Nie ma konia.
<laughs> No dobra, to.
No.
Dobra, jesteście kilometr przede mną.
Oj, z tymi końmi. Konie mi się zepsuły. O, gdzieś tu na dole, chłopie. Na dole gdzieś. Tu na dole, kopmy.
Serio?
Kopmy, kopmy. Tak. Gdzieś na dole.
No tak, tu.
Ja tu kopię. Jeszcze na dół ten perła poleciała.
Na dół?
Ja teraz rzuciłem i właśnie nie wiem, gdzie poleciało.
No, na dół właśnie.
No mi jakby...
Na dół właśnie poleciał. Jest!
No tak, na dół leci.
Jest forteca! Jest! Jest! Na dół! Skaczcie! Okej.
Hello there.
Okay.
Kurczę, te małe... Uwaga, tutaj są szczury.
Silverfishe.
<laughs>
Najlepiej od razu będzie zniszczyć spawner. Czekajcie. Najlepiej w dół idźmy. Idźmy w dół na razie.
I sobie czat wyczyścił, bo to... O Boże.
Trzeba pukać.
Nie będę. Idźmy jak najbardziej w dół. Niech to...
Patrzcie. Chwilę, tutaj coś będzie.
O
Drzwi, dobra.
O!
kurde!
No i się palę, no!
O!
Zginę, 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 zginę!
Jest! Jest!
Kurwa.
Jest! Jest!
Nie, nie gin.
Jest portal!
No wow.
Ja widzę! Jest tutaj! Do mnie!
Fajnie, a ja umieram.
Nie.
Nie gin!
Dobra, gdzie jest
Żyjesz?
Dajcie sobie łóżka na set spawna!
portal? Czy my jesteśmy na kordach minusowych?
Nie wiem.
Kurczę, ja nic nie widzę.
No ja też, ja mam pochodnie w ręce.
Ale też.
Ale ja nie mam Optifina wygranego.
O Jezu, ile ich! Ile tych silverfishy tu jest? Wypadł ode mnie.
O!
No sio, myszki.
Uwaga, uwaga!
Myszki, sio.
Szczury!
Tutaj jest właśnie portal! Tu jest portal, chodźcie! Zniszczyć!
Czekaj, nie rozwalaj, nie rozwalaj.
Trzeba!
A dobra.
Po co?
Nie, nie potrzebujemy
Nie wiem, można było...
Kurde!
szczurów, nie potrzebujemy szczurów.
Atatuj! Dobra!
Ale można przerobić je na
Uzupełnijcie ktoś. Uzupełnij ktoś.
Dobra, wrzuciłam wszystkie, jakie miałam. Chyba jedno wywaliłam niechcący i mi odleciało gdzieś.
Dobra, to nic. Pozabijać te głupie.
chomik. Można byłoby je przehodować na chomiki.
Chwilę, zróbcie to, co ja, patrzcie.
O, łóżko, tak!
Dajcie sobie respawna.
Au.
Dajcie sobie respawna. Ty respawn.
Tak. Tak, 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 tak.
Nie może teraz od... Dobra, już.
Dobra, wskakujemy?
Kurde, teraz żałuję, że to... To moje łóżko.
Chwileczkę.
Czy robimy screena przed wskakiwaniem?
To moje łóżko, dajcie swoje.
Robimy screena przed wskakiwaniem?
Chwileczkę.
Dobra, ale kurde, bo zaraz...
O nie! Szczur mnie wepchnął! No tak, szczur mnie wepchnął.
Dobra, wchodzimy.
Szczur mnie wepchnął do portalu.
O kurde.
Nie wiem, czy...
Cześć Zbychu, co tam?
Jaki klot tego?
Dobra, rozwaliłam.
Ale kloc.
Będę szczery. Pierwszy raz gram na survival... Znaczy, pierwszy jestem na survivalu w Netherze.
Ale będzie, ja też. Chłopie, ja też.
No ja też. O nie!
Trochę te łóżka zabierają damage'a, powiem.
Nie, nie patrzyłam się na ciebie, gość. No nie.
O kurde. Ja to się mogę patrzeć.
Wszystkie już rozwaliliśmy chyba.
Już go zaczynam atakować. Łóżko.
Ja się biję z Endermanami w tej chwili.
O kurde, jak to mnie wywala do góry. Żeby mi się tak slow falling nie wyrzucił, nie?
O kurde!
Uważaj, uważaj, uważaj.
Perła.
Dobra.
Spokojnie. Od czego ma się perły? Nie, nie! Woda!
Niech to chciałam go ten... O nie. Chciałam
Żyję.
Trochę go osłabiłem.
go... Nie, ale są jeszcze kryształy. No nie! A dobra, to one na smoka się wściekły. Są jeszcze kryształy. Czy to są strzały płonące na górze?
To chyba strzały się paliły. Dobra, nie ma kryształów.
Skały.
A ja do niego...
Dobra.
No nie, czemu ty się na mnie pieniasz? Przecież ja ci nic nie patrzyłam się na ciebie, gościu.
Rozlej wodę, uważaj, uważaj. Uważaj, ja... Czekaj, wetnę, patrz. O, czemu się boisz?
Ła.
Dobra.
Ender... Kuba, czemu ciebie nie posłuchałem i nie wziąłem dyni?
Nie wiem, ty mnie nigdy nie słuchasz. Mówię, nie zadziała to dalej.
Czemu cię tyle ich goni, człowieku? Ja mam problem z jednym.
Cześć.
Ła, ała.
Patrzcie, teraz Enderman. To ja to chyba mam najlepiej, nie?
O nie, bo tutaj... Zaraz mnie oddech smoka zabije tu.
No rzeczywiście musi wziąć miętówkę.
Kurde, nie chcę trochę na dół.
No, jego oddech zabija, to chyba musi.
Tak, tak, na dół, niżej, niżej.
A tu jest dalej ten, co się na mnie wścieka, jak nie wiem.
Ła.
A nie, nie ma go już. A nie, jest.
Kurde, jaką wywala.
Ile tego badziewia tu jest?
O nie!
O Jezu!
No niech to! Niech to! Enderman i oddech smoka są w jednym miejscu, dobra. Nieważne, nie ma go.
O Jezu. Chwilę, ja muszę ten go zabić. Zabić smoka. 11, 16, proszę, slow falik, nie zawiedź mnie. 13, no.
No co? Nie! Jak się...
O nie! A masz ten spawna?
Nie! Tak, tak, tak! Uważajcie na moi... Ej, jak mam się dostać tu na górę?
Dobra.
Niech ktoś mi rozleje wodę.
Co jest?
O Jezu! Właśnie mnie teraz wywalił.
Dobra. Dobra, miałem jak...
Nie!
Mam instant damage? Mam instant damage.
Zdechłem!
No, chodźcie, tu zaraz was rzucę instant damage'em.
Moje ity, moje ity, moje ity, moje ity.
Nie, no czemu tak?
Co jest?
Moje ity.
Moje też gdzieś są.
O nie!
Ja do wody.
Ja...
Hej.
O, dobra. Moje rzeczy.
Dasz mi sekundę? Ja chcę sobie tylko...
Gdzie moja dynia? Gdzie moja dynia?
Nie wiem. Może Enderman ją zabrał.
O nie.
Ale chyba nie.
Nie! Nie powinienem właśnie. Oluchowstwo, nie. O nie.
Czy prosto we mnie rzucił?
No ła, ła!
O nie.
Nie!
Co? Nie, <laughs> dlaczego na moich oczach musieliście zdechnąć?
Kurczę! No nie!
Ej, nie mam jak wejść na górę.
A nie, dobra, jednak mam. Wszyscy atakować.
Miecz, łuk.
Jeszcze kilof.
No, i łuk.
Łuku twojego nie...
Jezu, ile ich?
A nie, twój łuk. A ty masz mój. Ty masz mój.
Uwaga, smok leci.
Nie, ja nie mam.
To gdzie jest mój łuk?
Nie mam.
No dobra. O Jezu.
A nie, dobra, mam chyba.
Nie wiem.
Tak, mam.
Co?
I strzały chyba moje. A dobra, nieważne.
Nie, nie mam twoich strzał. W sensie, mam chyba, czekaj.
O Jezu.
Mam, czekaj, mam twoje strzały.
Dobrze, że ja umiem walić wiadro, nie?
W łeb można go bić, jak on jest tak, można go bić w łeb.
Jego. Miłuj go. Zabić go. Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
O kurczę, ile mu damage'a zadaje.
Ile much?
Nie no, trzeba było... Nie no, gdybym pomyślał, to bym wziął...
Ej, a oddasz mi mój miecz, bo by mi się przydał. O nie!
Dobra, masz. Masz.
Zaraz zdechnie.
O nie!
Tam jest.
Dawaj, no to
Enderman. No nie.
No i poleciał sobie.
kurde, zaraz zdechnie, to jest ten moment.
Się dal.
To jest ten właśnie ten najlepszy moment. Kurde, właśnie, nie mamy nic, aby ten, zabrać jajko.
Nie mamy?
A po co?
Nie!
A nie, chwilę. Nie, dobra, ja chyba wiem, jak je weźmiemy.
Enderman!
Albo i nie. Patrz.
Nie!
O nie! Odsuń się.
Serio?
Odsuń się.
Niech to! Głupi Enderman, ja się na niego nie... O! Nie popatrzyłam się na niego nawet.
Uważaj, uważaj. Uwaga! Bo może wywalić. Yes!
Yeah.
<laughs> Tak, mój ex, jeszcze ex.
Nie.
Mój. Mój.
Niech to.
Nie.
Ej, moje itemy mi przepadły przez to.
No kurcz.
68 level!
A ja straciłam wszystkie itemy.
No.
Bo mi portal je wciągnął.
Nie. Do środka!
Ej.
Do środka!
Portal mi wciągnął
Nie!
Jak byś...
itemy.
Wygraliśmy w końcu!
No nie, cały ex.
Ej, ma ktoś moje itemy? Ma ktoś moje itemy?
No nie, Kuba zabrał cały ex.
Nie.
Ej, ma ktoś moje itemy?
Powinien na spełnię.
Nie, nikt nie ma twoich itemów.
Niech to. Czemu my weszliśmy do portalu?
Nie.
Chwilę, bo jak się zniszczy łóżko, nie?
Mieliśmy lecieć do End City jeszcze.
No właśnie, właśnie.
Dobra, to ja lecę do End City.
Dobra, teraz do End City.
O, moje itemy! Tepło je na spawn. Na spawna mnie tepło.
Bo ja zniszczyłem, ale jak powiedzieliście, to spoko. Jak chcecie, to mogę podać torby.
Jak? To gdzie?
Tak, poproszę.
Mogę podać torby do tej bazy. Chwilę, bo ja muszę jeszcze raz przejść Minecraft.
Tak. Jest.
Jest speedrun, przejście Minecrafta. Gdzieś chyba z 2 tygodnie, nie?
Ej, a mam wziąć pistona?
<laughs> Nie wiem. Chwilę, bo ktoś mi zabrał.
Żeby jajko ukraść.
Ale po co jajko mamy brać?
Nie wiem, dla ozdoby. Ej, taki mam jeden problem. Zostałam na spawnie.
No,
O! Coś widzę. Tylko muszę S trzymać, bo mi się klawiatura zacięła. Coś widzę. Dobra, jestem w fortecy. Lepiej.
super. A masz perły?
Nie będę cię szukać. No mam perły. Nie, mam ponad stak pereł. A gdzie jest ten? Gdzie jest portal tylko? Bo go nie widzę, mam taki mały render distance, a nie chcę się patrzeć przed siebie, bo mnie zaraz jakiś enderman zaatakuje.
Niech to. Niech to, zaraz zginę zamiast się te... O nie, na samej krawędzi. No to jakiś żart, na samą krawędź mnie tepło. No nie! Nie, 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 nie. O, ja nie mogę, dobra.
Co?
Nie, prawie umarłam. Nic, prawie wpadłam do Voida przez to, że mam zepsutą tą.
W.
Tak. Nie, ogólnie mam wszystkie klawisze zepsute, tylko W jest najgorsze. Dobra, idę sobie wprost przed siebie. Będzie zawsze jak się skończy jedzonko, można jeść owoce refrenusu. Też coś tam dodają, tylko tepają w losowe miejsca. Tepają w losowe miejsca. Ja tam mam dorzucić perłą.
No tak.
To życz mi powodzenia.
Już się boję.
O!
Może lepiej się...
Nie! Nie!
<laughs> Nie. Serio.
No, wdepłam się prosto w ścianę wyspy, niech to, a ja nawet sobie spawn pointa nie zrobię. Nie. Ej, wioskę znalazłam.
Oj, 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 oj. A czy to nie jest ta wioska, którą już dawno znaleźliśmy?
Nie, to jest duża wioska jakaś. Nie wiem. Ej, nie, to jest całkiem inna wioska.
A
Bo tu już wszystko jest w skrzynkach.
ja już... Wystarczy, że znalazłem dwie dodatkowe. No, jedną z Kubą.
Robię screen akordów jakby co, dobra. Ale to jest duża wioska. To jest mega duża wioska. Nie! No ja nie mogę, nienawidzę tego klawisza.
Nie, nie mów, że znowu zginęłaś.
Nie, nie zginęłam.
A nie możesz sobie wziąć jakiejś innej klawiatury na USB?
Nie mogę, bo nie mam tyle portów USB, żeby mi się klawiatura zmieściła.
To co ci zajmuje pozostałe porty?
Słuchawki i myszka.
Ale słuchawki są na jacka przecież. No chyba, że to...
No tak, są na jacka i są na USB jednocześnie. Mają dwa wejścia. W sensie mogę je podłączyć tylko na jacka, ale nie mam klawiatury. W tym jest problem. Nie mam żadnej klawiatury, bo mam laptopa. Nigdy nie potrzebowałam kupować klawiatury.
Patrzeć w ziemię cały czas.
Czyli
Cały czas muszę patrzeć w ziemię.
znalazłem jedną twierdzę, nie twierdzę, tylko End City, które było prawie że do kitu. Ja bym zrobił taką pułapkę, jak Kuba zrobił w Netherze, tylko one będą się tepać. No chyba, że nie będę.
Nie, nie będą się tepać. Ja bym zrobiła na Endermita.
Jak nie będę im.
Wziąć Enderperłę i Endermita zespałnić, nazwać go i do tego wagonika go wepchać. Bo one się wściekają na Endermity.
A.
I one będą lecieć do Endermita, tylko dużo liści nam potrzeba. Niech to...
Ile konkretnie liści?
Dużo. Ja muszę sobie enderperły pozałatwiać. Czy jestem na dwóch kratkach? O, jestem w fajnym miejscu, bo jestem na dwóch kratkach i będę mogła je bić sobie. Dobra, teraz się będę gapić.
Nie wiem czemu, ale mam przeczucie, że zginiesz.
No ja też. Mam 8 pereł. I jeszcze jednego endermana, którego mogę pacnąć.
I ja się w ogóle boję. Te Endermany są jakieś odpalone.
No wiem. On się wścieka jak... Wydrob mi perłę, jak cię już bije. Nie wydropił! Tak nie wolno. Tak się nie robi. Nie ma tu więcej endermanów, które by się chciały tu tepnąć.
A na mnie się wkurzyły dwa.
Chodź się wścieknij na mnie. Okej, wściekł się.
Aha. I Enderman zawołał sobie kolegę.
Nie, po prostu się wściekł. Rozwścieczyłam go, żeby się tepnął na dół i żebym miała 9. perełkę. Zrobiłam sobie takie miejsce, co nie? Że ja mam 2 bloki nad sobą i mogę ich bić na luzie. Niech to. Dobra, idę. Myślę, że to byłoby na tyle. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Cześć!